Makrela.
Dawid, makrela.
Krewetki tygrysie.
Tak, krewetki tygrysie.
Małże świętego Jakuba.
Możesz, to jest małże świętego Jakuba.
Langustynki.
Bez wątpliwości. Już 4. Dawid, został tylko 46. Spokojnie.
A ta czerwona taka wielka ryba, co to jest?
Dzisiaj to była najlepsza konkurencja w moim życiu, bo nie musiałem <laughs> robić nic. Stałem sobie na balkonie i obserwowałem ich po prostu.
Dorada.
Czy bardziej precyzyjnie możesz powiedzieć coś?
Królewska?
Tak, Dorada królewska. A ona ma taka mała korona tutaj nad oczami, zobacz.
Aha, rozumiem.
Widzisz?
Tak.
To jest król.
Mhm. Sandacz. Poznałem po charakterystycznym wzorze, więc jestem tego pewien, że to jest sandacz.
To skoro jesteś pewien, to nakładają na talerze, to jest sandacz, tak. Nareszcie, Dawid, coś polskiego.
Tak, już jesteśmy w polskich tematach. Dorsz.
Tak, Dawid, to dorsz.
Łosoś. Albo troć. Łosoś.
Tak, Dawid, to łosoś. Chyba za mały stolik, Dawid, dla ciebie.
Jeszcze się mieszczą. Pstrąg.
Jak mówisz?
Pstrąg.
Pstrąg możesz na talerze.
Halibut chyba. Halibut.
Łowisz czasami?
Łowiłem ryby, jak miałem 12, 13, 14 lat. Zdarzało mi się, no aczkolwiek teraz nie mam ani czasu, ani karty nie mam.
To halibut. Jesteś przekonany, tak? 100%.
100%.
To co, Dawid, zaczynałeś z Śródziemnomorski. A wiesz, gdzie płyniesz aktualnie? W Oceanem Atlantyckim, dlatego że to jest turbota, to nie jest halibuta.
Wpadka.
Ale odgadłeś 9, myślę, że aż tak źle nie jest.
Mariusz to myśliwy, a jak poradzi sobie z wodną zwierzyną?
Wiadomo, że dzisiaj najlepszą strategią było, żeby iść w rzeczy, które się zna, a później sobie zostawić jakieś takie strzały nie wiadomo jakie, tak?
Sum.
Brawo, poprawna odpowiedź. Teraz odłóż na talerz.
Flądra.
Jadłeś kiedyś?
Jadłem wielokrotnie.
To znaczy, że to flądra.
Tak mi się wydaje.
Jeżeli to nie flądra, będziesz miał tylko jeden.
Wiem.
Zaryzykujesz.
Tak.
Pewien siebie.
Tak.
To brawo, to flądra.
Makrela.
No, widać, że bardzo proste dla ciebie to zadanie. Oczywiście to jest makrela.
Nieproste, na razie typuję pewniaki.
A dużo masz tych pewniaków?
Wszystkie.
Pstrąg. Gdybym widział od spodu i mógł dotknąć, to bym wiedział, czy tęczowy, czy łososiowy, ale na pewno pstrąg.
To jest pstrąg.
Łosoś.
To jest łosoś.
To jest krewetka prawdopodobnie tygrysia tajlandzka.
To jest krewetka tygrysia na pewno, tak.
Rak.
Jesteś pewien, że to jest rak?
Tak.
Łowiłeś kiedyś raki?
No, rzeczne, trochę bardziej ciemne.
I to jest twój pewniak.
No, może nie do końca pewniak, ale myślę, że to jest rak.
Jak się siedzi w domu i patrzy przez szkiełko, trzymając jeszcze zimną łychę w ręku, to się wydaje, co za leszcze tego nie wiedzą.
Mariuszu, to nie jest rak. To są langustynki.
Mhm.
Masz 6 produktów.
Na najprostszych rzeczach, jak sami wiemy, w życiu najłatwiej się wywalić. No.
Pomylić langustynkę z rakiem to tak jakby pomylić wodę z mlekiem.
Na łowy rusza Przemek.
Ja generalnie przez większość życia nie jadłem ryb. Największy uraz z dzieciństwa miałem do śledzi. Karmiono mnie nimi co piątek w przedszkolu i cóż.
Masz pewniaki?
Nie. Dopiero od 5-6 lat zacząłem jeść ryby, ale kiedyś nie było o tym mowy. To chyba są małże świętego Jakuba skalopsy.
Musisz dać mi bardzo konkretną odpowiedź, bo no to jest jedna odpowiedź.
Mhm. Wydaje mi się, że tak.
Ale nie może ci się wydawać, musisz być pewien. Patrz, tu są jeszcze.
Aha.
Czy to są te same?
Nerwy już skoczyły, zacząłem dziwnie myśleć, nie wiem, zamiast iść w konkretne rzeczy, które znam na 100%, no, nie wiem, zacząłem myśleć jakoś pochopnie o innych. No tak, to może nie. Mogą nie być. No dobrze, to może mogę zacząć inaczej?
Możesz.
No to stawiam na ośmiornicę w tym układzie. Tak wygląda ośmiornica.
Od początku było widać, że się bardzo stresuje. Widziałam, jak pokazywał palcem po prostu.
Brawo, ośmiornica.
Tutaj jest kalmar. To są kalmary. Dwa. Białe. To nie są kalmary.
Jesteś pewien?
Doskonale wiem, jak wygląda kalmar.
Kalmar, tak?
Tak.
To nie jest kalmar. To jest sepia.
Nie wiem, dlaczego postawiłem na tego kalmara. No nie mam pojęcia. Bardzo żałuję, bo no, mogłem wskazać jeszcze kilka innych produktów, no niestety. A to była małża świętego Jakuba?
Zobaczyłam stół z rybami i kamień spadł mi z serca. Myślę sobie, Boże, jestem w domu. Nawet sobie taką kolejność już zrobiłam. Mówię, uwieńczę to wszystko krabem królewskim, który jest piękny, czerwony i tam dostojnie patrzy na mnie z tej kupy tych ryb. Mówię, ty złociutki będziesz na koniec.
A na początek?
Krewetki.
A jakie krewetki? Czy jesteś w stanie nazwać dokładnie?
Tygrysia.
Dlaczego nie jesteś taka niepewna?
Tygrysia.
Jesteś na pewno?
Na pewno.
Na pewno?
No.
To powiedz wyraźny.
Krewetka tygrysia.
Postaw na talerze, jest dobra odpowiedź.
Ośmiornica.
Widziałaś kiedyś ośmiornica?
Poznałam Dorotę, widziałam ośmiornicę. <laughs> Brawo. Błagam, niech to będzie ośmiornica.
No oczywiście, że to jest ośmiornica i nakładaj na talerze.
Przegrzebki.
I masz rację, to są przegrzebki. Nakładaj na talerze. Nie ma wątpliwości.
Tu są szprotki.
A nie sardynki.
Krojenie łososia na castingu przyniosło Monice upragniony fartuch. A czy szprotka okaże się dla niej równie szczęśliwą rybą?
Dobrze. I tu masz. Czy na pewno, że to są szprotki?
To jest sardynka.
To jest sardynka? Skąd wiesz?
Bo jest mniejsza. Szprotka.
A mówiłaś, że jest szprotka sekundkę temu. To zastanów, ja potrzebuję odpowiedź, naprawdę. Dokładnie. Czy to jest szprotka, czy to sardynka, czy rekin?
To jest sardynka.
To jest sardynka.
Tak. Mogłam wziąć coś łatwiejszego.
Powiedz, że tak.
Bez wątpliwości to jest ostatni odpowiedź.
Tak, to jest sardynka.
To nie jest sardynka. Bardzo mi przykro. To jest sardela.
Mogłam wypaść lepiej. Uparłam się głupio przy tych małych rybach i przepraszam wszystkich, którzy to będą oglądać.
To jest jakby moja konkurencja. Moja działka, ja dużo jem ryb i owoców morza. Jestem ich ciekawa, gdziekolwiek nie jestem, to zawsze ich próbuję.
Czy masz jakieś pewniaki?
Ta duża muszla to są sężaki małże świętego Jakuba.
To jest poprawna odpowiedź, są to przegrzebki.
Tutaj to z mackami to jest ośmiornica.
To jest ośmiornica.
Wydaje mi się, że widzę tutaj makrele i to jest ta rybka tutaj, taka błyszcząca, bez łusek, ma takie prążki ładne.
Tak jest, to jest poprawna odpowiedź, Dominiko.
Dobra, tutaj jest kalmar.
Brawo, to jest kalmar.
Ryzyk fizyk, bo tutaj mam taką rybkę, która tak ładnie wygląda i to jest moim zdaniem kergulena i ma taki błękitnawo-zielony odcień.
Tu będzie skucha.
A jadłaś ją kiedyś?
Tamta wydawało mi się, że była troszkę grubsza. Ale jeśli mogę jeszcze zmienić, to dobrze, to zostawimy...
Kargulena może zmienić, albo możesz potwierdzić. To twój wybór.
To może zostawimy sobie ją jeszcze później na deser, o ile będzie. To jest langustyna scampi.
To jest langustynka. <laughs>
Super. Dobra. To tutaj widzę solę zwaną inaczej gładzicą.
To jest sola.
To jest pstrąg, to jest dorada i to jest krewetka tygrysia. Może do tych małży pójdziemy. To są małże Wenus, inaczej wągole.
To są oczywiście wągole.
Tutaj mamy kalmary baby, takie małe kalmarki.
Jesteś pewna?
Tak. Tak?
Tak, tak.
<laughs> Tutaj jest flądra.
Tak.
Tutaj widzę suma. Po wąsach poznaję. Tu jest chyba turbot. To dobrze, to wydaje mi się, że to jest turbot.
No to masz 14.
Wow.
Piękny, nie?
Piękny.
To jest kargulena. Już skoro byliśmy przy niej, to...
Dominika, to jest bellona.
Okej.
To nie jest kargulena.
Dobra, no to...
I już drugi raz nam próbujesz wmówić, że ta ryba nazywa się inaczej.
Tak.
Niestety nie.
Dla kucharza najważniejsza jest wiedza i tą wiedzę trzeba mieć, a przede wszystkim ciekawość. Dominika, 14 produktów, jesteś bezpieczna, proszę na balkon.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Dawid?
Tak.
9 produktów i także jesteś bezpieczny, możesz iść na balkon.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
O, to było mega uczucie, jak leciałem po tych schodach jak normalnie szalony jakiś.
Mariuszu, byłeś bardzo pewny siebie i twierdziłeś, że masz aż 50 pewniaków. Skończyło się dużo gorzej, bo jak wiesz, na 6. Ale może chociaż trochę ci pogratulujemy. Jesteś bezpieczny, możesz iść na balkon.
Dziękuję. No kucharz, amator na pewno nie musi znać wszystkich te ryby i owoce morza. Na pewno. Ale MasterChef tak. A my tutaj mamy 3. I ty zgadłaś tylko jeden. To chyba rozwiązanie jest tylko jedno. Przemek na tylko jeden oddaje fartuch, a ty jesteś dalej w programie. I gotujesz.
Dziękuję.
Powodzenia.